Lód i ogień, zimno i gorąco. Dziewczyny już zdecydowały, a ty? By być godną jej tytułu lodowej panny, Beata kończy swoją transformację. Wow, jej niebieskie włosy są takie fajne! Ma pasujący makijaż, jaskrawo niebieski cień do powiek ze srebrem w kącikach oczu. I oczywiście korona śnieżnej królowej. Ma także kolczyki zrobione z prawdziwych kostek lodu. Czegoś tu jednak brakuje. A tak, lodowego stroju. Ta niebieska sukienka i obcasy pasują idealnie. Jest istotą stylu. Lodowego. Małgosia też wie, co robić. Chce pokazać swoją ognistą naturę. Jaskrawy makijaż wygląda, jakby była w płomieniach. Dodatkami są jej czerwone kolczyki i oczywiście ognista tiara. Teraz zmieńmy strój. Idealnie! Małgosia zabija szykiem. Dziewczyny są gotowe do podbicia świata. Ładny i pewien siebie wygląd jest ważny, ale wszyscy chodzą do łazienki. Beata wchodzi. Najpierw idzie do lustra. Teraz może zająć się tym, co trzeba. Jaki jest efekt? Lodowy oczywiście. Co innego mogłaby mieć lodowa księżniczka? Wygląda na to, że kostki lodu nie są łatwe do spuszczenia w toalecie. Ale nie możesz zostawić mroźnych dowodów. Beata nie podda się tak łatwo. W końcu! Wyprawa Małgosi do łazienki kończy się katastrofą. Co to? Skąd ten dym? Może zamiast odświeżacza trzeba było użyć gaśnicy? Biedna Małgosia. Dobrze, że jej się nic nie stało. Beata odpoczywa. Przychodzi Małgosia z jedzeniem. Pycha! Cukierki topnieją jej w ustach. Jedzenie słodyczy jest przyjemne, ale Beata nie ma na nie ochoty. Boi się, że łakocie przemienią się w kostki lodu. I tak się stało. Teraz boli ją gardło i ma gorączkę. Cieknie jej z nosa. To nieprzyjemne przeziębienie. Przynieście termometr. Beata naprawdę się rozchorowała. To dziwne, ma normalną temperaturę, ale Małgosia postanawia zrobić jej kawał. Podgrzewa termometr. O nie, 40 stopni? Pani lód mdleje. Hej, wszystko dobrze? Beata nieprędko jej wybaczy.
A oto świetna okazja, żeby się zemścić. Płomienna Małgosia wychodzi na zewnątrz. Nie powinna rzucać balonu tak wysoko. Jeden ruch palca i Beata przemienia go w kostkę lodu. A! Co to było? Mój balon! Wow! Dziewczyny mają swoje ulubione zwierzaki. Beata lubi ślimaki. To jej ulubieniec, afrykański ślimak. O, jest taki słodki. Hej, mogę go dotknąć? Nie, nie możesz puścić Małgosi do ślimaka. Może go przypadkiem poparzyć. Ale Beata ma pewien pomysł. Może ochronić ślimaka stylowym iglo. Z rogami. Teraz Małgosia może dotknąć zwierzaka. Spokojnie, nie poparzy go. Ma chłodzącą skorupkę. To świetny pomysł. A Małgosia uwielbia bawić się ze swoją papugą. Nie jest zbyt rozmowna, ale jest wyjątkowo słodka. Małgosiu, przestań! Przemyślałaś to? O jejku, upiekła biedaczkę. O nie, nie chciałam. Pani Ogień bierze relaksującą kąpiel. Wszystko idzie świetnie. Sole, olejki, błyszczące serca. Ale ona nie musi podgrzewać wody. Jej ogniste umiejętności zrobią to za nią. Woda zaczyna wrzeć. Wygląda jak wrząca lawa. Taka kąpiel to to, czego potrzebuje płomienna dziewczyna. Jest super! W telewizji nie ma zbyt dobrych wiadomości, ale dziś jest miłym wyjątkiem. Wybuch wulkanu, tak! To się dzieje raz na setki lat. O, co to za hałas? To Małgosia urządza przyjęcie. Beata wręczy jej prezent. Bukiet papryczek chili na pewno ją ucieszy. Wow, to dla mnie? Jest idealne! Małgosia cieszy się z ostrej niespodzianki. Wulkaniczna lawa, papryczki w bukiecie. Tyle fajnych rzeczy naraz. Są filmy, których dziewczyny nie są w stanie oglądać. Przykładem jest Terminator. Zamrożenie kogoś, a potem połamanie na kawałki? Jak możesz tak robić? To doprowadza Beatę do łez. Nie martw się, pominiemy te okropne sceny. Teraz kolej Małgosi. Niektóre sceny smucą i ją. O nie, czemu to oglądam? To taki smutny sposób, by umrzeć. Chyba im się nie podoba. I skończyły im się chusteczki.
Tatuaż to coś więcej niż piękny obrazek. On pokazuje twoją osobowość. Małgosia decyduje pierwsza. Bierze się za to na poważnie. Potrzebuje tatuażu, który pokaże jej ogniste serce. Dla prawdziwego artysty to błahostka. Jej tatuaż jest gorący. Małgosia cieszy się z efektu. Kolej Beaty. Też ma wysokie wymagania, ale podchodzi do tego na chłodno. Jej tatuaż musi być lodowy i surowy. Artysta bierze się do pracy. Ice, ice, baby! Obie dziewczyny są zadowolone. Ogień i lód, tak jak chciały. Wow, to jak życie na innych planetach. Hej, Beata, podejdź tu. Lodowa dziewczyna nie przyszła z pustymi rękoma. Lizaki to świetny pomysł. Niebieskie czy czerwone? Który kolor wypróbujesz? Cóż, nie jesteśmy w Matrixie. Wybór jest oczywisty. Pycha. Ale usta Małgosi są tak gorące, że lizaki od razu rozpuszczają się. I po nim. A to pech. Beata ma inny problem. Słodycze przymroziły się do jej języka. To tak jak polizać słup w zimie. Dobrze, że jej kumpela zawsze przyjdzie pomóc. Odrobina ciepła i jej język znowu jest wolny. Kto potrzebuje lizaków? A jak lód i ogień zachowują się w grach wideo? Dziś wybór padł na Mortal Kombat. Beata wybrała lodowego Sub-Zero. Pasuje idealnie. Małgosia uwielbia grać Skorpionem. Parzy jak ogień. Zaczynamy! Pojedynek będzie gorący. Dziś lodowa dziewczyna zwycięża. Sub-Zero jest silniejszy. Lód pokonał ogień. No ej, nie smuć się. Jak chcesz, możemy zagrać jeszcze raz. Zabawmy się. Robienie kul ognia? Te dziewczyny wiedzą, jak zająć sobie czas. Ale muszą zrobić sobie przerwę. Kamila ma kłopot. Jej telefon nie działa. O, Małgosia nie powinna brać smartfona. Przegrzał się. No jakżeby inaczej. Jest ognistą dziewczyną. Oddaj go, zaraz się stopi. Auć, gorące. Nie martw się, Beata go schłodzi. Ups. W jej zimnych rękach telefon pada w kilka sekund. Ej, czemu na ekranie jest warstwa szronu? Po co prosiłam was o pomoc?
Mamy dziś podwójną randkę. Dziewczyny już długo się do niej przygotowywały. Na początek chłopak Beaty. Jest nieco zmęczony. Kocha hokej na lodzie. I oczywiście Beata. Wygląda na to, że grał ciężki mecz. Dziś nie było łatwo, ale nie zamieni swojej lodowej kariery na nic innego. A chłopak Małgosi jest strażakiem. Woli jej nie dotykać. Zna zasady postępowania z ogniem. Sytuacja robi się gorąca. On ma nosa do pożarów. Wszyscy wyjdźcie! Oto dobre wieści. Żadna papuga nie ucierpiała przy kręceniu tego filmiku. Czyj styl podobał ci się bardziej? Płomiennej Małgosi czy lodowej Beaty? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych skeczy o lodowych i płomiennych dziewczynach od Troom Troom Select.